Lech Kaczyński w Tbilisi powiedział, że teraz Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze kraje bałtyckie, a później moja ukochana ojczyzna. Wszyscy znamy te słowa, ale powiedział też, że Unia Europejska, NATO, świat nie może być obojętny. Widzimy, że świat się jednoczy. Ale to zjednoczenie nie byłoby bez bohaterów Kijowa.
Слава Україні!
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich zgromadzonych na placu przed starostwem w Garwolinie. Nazywam się Mucha Dominik. Jestem że albo wspieramy wolną Ukrainę i dążymy do tego, co się dzieje w Ukrainie, albo dojdzie do tego, co mówił właśnie pan prezydent świętej pamięci Lech Kaczyński, który wspominał: dziś Gruzja, jutro Ukraina, później państwa bałtyckie, a przyjdzie